Siemanko, z tej strony ja, Max, i dzisiaj sobie będziemy grali w Brawl i zobaczymy nowy sezon i go kupimy. Ja już tu mam tapetę ustawioną. Dobra. Wchodzimy w Brawla. Okej. O, nowa tapetka oczywiście. Ładuje się jeszcze. Zaczekaj. O, jest, nowy sezon. O, niebieskie tło takie fajne. Fajnie. Wow, wow. Jaka mapa. Tutaj za darmo. O, skrzynka. Skrzyneczka za darmo. O, do Squeaka 5 punktów. Jest. Uwaga. Plusk Jurajski. Sezon 7. Surfer Carl, jaki fajny. Jest Buzz. Jakie, zobaczmy jego emocki. Fajne. Oj, zły Buzz. Jaką ma animację. Dobra, lećmy do pierwszego. Od razu Big Box. O! Transplantacja do kiełka. Fajnie. I teraz aktywuj. Jest, ale fajne. Czekajcie jeszcze. O, już mi się pojawiła reklama. Jeszcze tylko o, wpisz kod. Ja wpiszę kod Ewę, bo go lubię. Ewę. O, Ewa otrzymuje wsparcie i kupujemy. Bum, i kupiony. I odbieramy surfera Karla. Bum. Tak, surfer Carl. Fajny w sumie ten skin. Zrzut ekranu. O, jest rzucik. Mamy transplantację. No i do kiełka mam jeden gadżecik. I mamy surfera Karla. O, mój pierwszy skin. Dobra, to narka! Zostawcie suba i lajka.